Sakrycznie się nie dotknęłam już.
Kasia śpi jak zabita, a poszła wcześniej spać, ale nie miałam chęci.
O Boże,
Ale myślę, że jutro przyjdzie, bo miała chęci.
no zobacz, no. <laughs> No
Kasia miała chęci przyjść.
Tutaj.
Ale w ogóle nie.
A ja opływam te boki jak durna.
I co, nie tak strasznie, co?
Ale...
Idź, idź, podpłyń, możesz podpłynąć.
Ja nie mogę.
Możesz troszkę podpłynąć.
Trochę?
No, tylko w granicach rozsądku, no.
O tu mogę.
Widzisz, no teraz widzisz, jakie łuskot tam jest od razu.
O, ale to wrażenie piękne.
Ja to nie na rozpływkę, ja tu przyszedłem się popalać, bo słońce dobre jest. Słyszałem.
Ja już po opalaniu.
Tak? Nie,
No zobacz. 24 i wyrzucają z klubu.
Było nagrywane.
Wiesz co, w zeszłym roku byłam Eusypitki.
Było.
No i to.
Czekaj, tak.
Godzinę w jedną godzinę. Jak się patrzył ten
Tak.
te cycki tej.
Czy pomogę ci, czy nie pomogę?
Pierwszy kontakt z naturą, z jeziorem.
Witamy na obozie Remora klubu
Pomóc ci? Nie, nie trzeba, to ci
Jak ona
Płetwonurków
pomogę.
zaglądała w studnię i przyszedł wiedział.
2023.
Cudnie, i patrzy 10 lat.
Tak, o no.
Bardzo się podoba miejsce?
Bardzo.
Tak, bardzo.
Staniemy tyłem, żeby nam zrobił to.
Zawsze jak zwykle podam.
A, z tyłem, tak, tak, tak.
Bardzo.
O tak, o.
Tak, żeby było widać te nasze nazwy.
O tak, o.
No.